No cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Frinu i dzisiaj sobie zagramy Lux, mordeczki. Był taki ziomek, co naprawdę codziennie pisał, że któryś tam dzień czekania, aż w końcu Frinu zagra Lux. Nie? I mi się przypomniało, przypomniał mi się ten komentarz po tym, jak nagrałem filmik tam o tej tank Katarinie i właśnie był ziomek, co naprawdę dużo spam, już nie wiem ile dni dobiło. Ale widziałem tam, że ostatni komentarz, jak szukałem, to było chyba 60 właśnie, no to stwierdziłem, dobra, w sumie nagram sobie ten filmik i mam nadzieję, widzowie, że wam się spodoba. I to jest taki jeszcze protip, bo naprawdę teraz dużo osób pisze, że kolejny dzień, nie, że drugi, trzeci dzień czekania, aż Frinu coś tam tym zagra. I wam powiem tak szczerze, że to no nie jest jakby, znaczy, jak to powiedzieć? Widzowie kochani, że w sensie są lepsze rzeczy, pa jaka ta Lux jest broken, ty. <laughs> Goście nie wie totalnie, o co chodzi. Od razu wam w sumie runy pokażę, że gram sobie pod kometę, tak standardowo na Lux. I swoją drogą Lux to naprawdę dobry champion, dobry i najczęściej grany jeszcze przez wszystkich graczy. Tam już wspominałem, że właśnie w jakimś tam patchu w 11 sezonie po prostu najwięcej właśnie była grana to Lux. Kurde, szkoda, że nie złapałem. Lee Sin złapał. Lee Sinek chyba zabije na chillku, co? Masz jeszcze shielda. Okej, koks totalny. No i są kille na midzie, to mi się podoba. <laughs> No, Lux była zagrana naprawdę najwięcej razy. Na drugim miejscu chyba był, nie wiem, Yasuo może, czy coś takiego, ale Lux to właśnie najczęściej. Co tak szczerze to mnie zdziwiło, nie? Że Lux najwięcej gierek ma, najczęściej jest pikowana, ale to też wyjaśnia, dlaczego Riot tyle skinów do niej robi, nie? Ale spoko. No i widzowie, żeby się dostać do odcinka, w sensie dostać, nie? Żeby jakoś z waszej inicjatywy wyszedł jakiś odcinek, to musicie jakoś coś nowego po prostu, wiecie, o co chodzi, nie? Że jak na przykład będziecie pisać teraz codziennie kolejny dzień czekania, no to nie ukrywam, raczej są mniejsze szanse, musielibyście dobić do naprawdę dużo dni. Wiecie co, najlepiej, nie wiem, możecie spróbować, ej Frinu, zagraj, nie wiem, to tak totalny pomysł z dupy, nie? Ale możecie coś podłapać. Kwestia jest tego, żeby coś oryginalnego było, nie? Na przykład, ej Frinu, bo ja grałem ostatnio tam, nie wiem, Crit Trash <laughs> i ja Koks jest totalny, spróbuj. Nie, wiecie, o co chodzi, nie? Po prostu, żeby to, bo ludzie, nie wiem, jest coś takiego właśnie, że próbują kopiować to, co już. O fuck, ty, kurde, Talon. Weszło mu full combo, a ja i tak go walę na łeb, nie? <laughs> Kurde, Talonik, no niestety. Lux zbyt silna dla ciebie, co? <laughs> Nie no, Lux to naprawdę jest super champion. Ludzie lubią po prostu powtarzać infantywnie sukces kogoś innego. W sensie uznajmy, że sukces to jest właśnie dostanie się do odcinka, nie? Że właśnie był sobie ziomek, co tam pisał o tej tank Katarinie któryś tam dziennie. Teraz jest to, że gościu pisał o Lux. Tam 60 dzień, no to stwierdziłem, dobra, to już nagram w sumie, nie? <clears throat> No i właśnie kwestia jest tego, że ludzie myślą, aha, to trzeba dni pisać, że nie wiem, codziennie trzeba coś nowego pisać, żeby się tam załapać. Nie no, byku, co ty? To jest takie for fun, nie? Takie for fun. Wiecie, jak to jest z kawałem, nie? Jak opowiesz pierwszy raz jakiś śmieszny kawał, no to jest śmieszny, nie? Jak opowiesz drugi raz ten sam kawał, no to no już nie bardzo, nie? I tam jak opowiesz trzeci raz, czwarty, no to kurde, weź gościu wypierdalaj, nie? Trzeba jakiś nowy kawał. I właśnie o to mi chodzi. Że jakieś nowe komentarze możecie napisać i wtedy mi dacie jakiś pomysł do odcineczka. Nie wiem, jak chcecie oczywiście, widzowie, nie? Ale widziałem, że naprawdę dużo komentarzy jest, że tam któryś tam dzień czekania, nie? Aż coś tam nagram. <laughs> Ten Talon nie jest happy, <laughs> chyba potężny Brian. Kurde, przykro mi, byczku, że Lux wali na łeb przeciwnika. Ale taka jest Lux właśnie. To jest, kurde, dobry herosik. Polecam, tak szczerze. Polecam, bo to jest naprawdę bezpieczny i skuteczny czempion. Jeszcze po takich bufikach, co dostała niedawno, to naprawdę jest silna. Jak oglądaliście Synapsa czasami, no to są szoty, że właśnie Lux sobie one-shotuje samego ulta, nie? <laughs> Więc to jest totalna masakra. Dobra, wracam na mida. Mogłem w sumie armorka wziąć jeszcze, bo tak miałem ponad 300 golda, ale to na chillku. <clears throat> Co tam na topie? Trynda. Pod lethal tempo. Kurde, Trynda to mój misiek, nie? Ja SS pingnę. Trynda to mój misiek w takiej kwestii, że... Kurde, Talon chyba idzie na topa. W takiej kwestii, że Trynda dał mi Challengera. Bo grałem sobie właśnie nim na midzie. Czy on raptorki zrobił? On chyba raptorki zrobił. Właśnie ten Talonek. Ja bym go chciał za chwilę zabić. Bo jak go trafię Q, no to on już praktycznie nie żyje. Ja już mam taki damage potężny.
Że mi naprawdę dużo nie potrzebuje, ale i tak już killek będzie. Kto jest w dżungli? Ekko. Okej. Mam fleszyka w razie czego. Trafię go? Nie. Niestety nie. On gra pod first strike'a. To jest ciekawe dosyć. Kanona nie farmisz, byku. Nie no, ta Lux jest naprawdę niezła. Ekko? Który on ma level czwarty i to jeszcze z blue. O. Siema, mogę killa, dziękuję. <laughs> Nie no, naprawdę, Lux jest super. Nie oszukujmy się, to jest Łucink. Czaisz? Wiesz, o co chodzi z Łucink? No tam XQC kiedyś ten mówił o Lux. O, fucking shit. Ziomek to naprawdę jest zły. <laughs> Ziomek naprawdę stiltowany tym talonkiem, aż się wbił z full combo. Spokojnie, ja mam jeszcze barierkę, więc ja tak jakoś za szybko nie zginę. Więc na chillku. Tam jeszcze jest Ekko. Można chyba coś zrobić. Nie no, my tutaj z Lee Sinem totalna, no <laughs> kurde, totalna dominacja. Więc jest pięknie. Ja zaraz Ludensa jeszcze będę miał. Taki protip, że można sobie E zostawić. Wtedy te minionki są jakoś slowowane i kurde, zjebałem to niestety. Unlucky. Ale te minionki są jakoś tam slowowane i jeszcze cooldown się zmniejsza, że jest 4 sekundy, a tak naprawdę 7 było. Więc taki protip, jak będziecie grać Lux. A i naprawdę polecam. Jeszcze raz to powiem. Lux Cox, kozak champion dla prawdziwych mężczyzn. <laughs> Takich jak ja. Lux, to mój ulubiony champion, yeah, ale fajna. Kurde, nie mam skina do niej niestety. Nie mam ani jednego skina, a jest ich 50 chyba. Do tej Lux. Nie no, naprawdę jest bardzo dużo. Talon schodzi, sobie spinguje ziomeczka. I co tam u was, widzowie? Co jest dzisiaj za dzień? Dzisiaj jest środa. Co jadłeś na obiad, mordo? Mam nadzieję, że coś kurde pysznego, bo to jest taki odcineczek do obiadku, nie? Lux, nie Lux, tylko Talon zszedł na bota razem z Ekko, więc widzę, że tutaj nieźle się dogadali. Kurde, jakby przeżył, to by było spoko, ale niestety. Czy jakoś zabiję? Ajajaj, niestety nie. Talon co mi disrespektuje. Ulti? Fuck me. <laughs> Okej. <laughs> Tak po prostu se go zabiję. Jak mam już Ludensa w 9. minucie, to damage jest naprawdę potężny. I ten cooldown na ulcie też jest bardzo mały, nie? Mnie to w ogóle zastanawia, dlaczego Lux nerfa nie dostał. Ale teraz mówię serio, nie wiem. Ja jestem jakiś... Sam w sobie też jestem bardzo słaby na Lux. W sensie, nie wiem, jak sobie gram. Kiedyś było coś takiego, że Lux była grana tylko jakoś w niskiej dywizji, nie? A teraz to, no powiem wam szczerze, że no, grana jest dosyć dużo.
Aż tam shieldzika. Nie umieraj. Nie no, my to na chillku wygramy. Nie dziwię się, mając Lux na midzie. Gościu, to jest 100% win ratio. Lux powinna mieć 100% win ratio, ale niestety grają noby nią i przez to przegrywają. Mówię wam to autentycznie. Talonik tam coś robi? Nie no, Talon. Jak Talon to jest taki champion, że jak jest do... To nie miało się wydarzyć. <laughs> Talon to jest taki champion, że jak jest do tyłu, to on kurde zostanie do tyłu już do końca gierki. To jest właśnie unlucky życie asasinów, nie? Że albo są do przodu, albo kurde już nie wrócą. Chociaż są wyjątki powiedzmy, bo kurde, jak to powiedzieć? W sensie, jak... Chociaż nie, no Talon jedyne co ma to damage, nie? Jak jest mega do tyłu, to on naprawdę nic nie zrobi. <laughs> Siema, byku, co tam u ciebie? Jeszcze sobie potańczył przed śmiercią, no tak to jest, mordo. Ostatnie życzenie? A chciałbym sobie jeszcze potańczyć. Mogę? No to mu pozwoliłem. Poczekałem sobie z tym E. Ale mam teraz ochotę na pizzę, holy shit. Nie wiem, tak jak, <laughs> tak pomyślałem sobie, że byłem w Pizza Hut, nie? I było to ciasto z serem na brzegach i tak sobie pomyślałem, kurde, ale bym to zjadł w sumie, holy shit. Zatęskniłem, bo dawno jadłem pizzę, bo jedyne kiedy ja jem pizzę, to wtedy jak jestem na rendezvous, nie? With my girl. <laughs> To wtedy jem tę pizzkę. Czy on chce mnie jakoś ten? No chodź. <laughs> Kurde, myślałem, że przeskoczy. No niestety. Dobra, a jak się będę cofał? Ech, kurde, szkoda. My Qs! Nie trafiam ich niestety. O, Ekko, fuck. Dobra, o to mi nie chodziło z tym talonem, ale w sumie wyszło, <laughs> więc spoko. Cofnę się do bazy. Czy tam set? Set jest od razu zabijany. Dobra. Dużo pieniędzy. Czy oni się poddadzą? Wydaje mi się, że tak. Ten item jest dobry jako drugi. W sensie ten. Horizon Focus. Zonia też by była dobra na Talona, ale w sumie no on ma 0,8. Praktycznie nic <laughs> mi nie robi. Ja chcę jeszcze na Mejai mieć 25 staków, żeby tak totalnie tak... Jak masz na Mejai 25 staków, to mordeczko, ty się czujesz jak Faker, jak Showmaker, jak Chovy, jak jacyś inni profesjonaliści. Jak Nervarien, wiesz o co chodzi, nie?
Rampage.
<laughs> Naprawdę koks jest wtedy totalny. Eko, mogę blue? Kurde, mój zasięg z ulta jest nawet spory. Ale kurde, czy ja bym go trafił, tego Eko? No ja chyba po prostu tam pójdę. Mam nadzieję, że się recalluje.
Jest! O kurde, jak close. Mega. Choć jeszcze MFK bym cię strzelił trochę, co? Tak może, o, tak społkuję. To jest ten, jaki to jest? Candy Cane. Miss Fortune. Dobra. Jakiś świąteczny skinek, no bo właśnie świąteczny... O fuck. Bo świąteczne skiny właśnie można kupić. Nasik Driven. Dobra, pięknie. Dawaj mi pieniążki. O, powiem wam tak. Lux. Kurde, to jest niania. Bez kitu. Niania z teammateów, która nie dość, że da shieldzika, to jeszcze da LP-ki. Po prostu. Widzu, wiem, że chcesz sobie pograć Lux. No ja ci się nie dziwię totalnie, bo to jest super. Broken. Broken też champion. Mogę R-kę jakąś? Czy on te... A, report echo. Kurde, jakby stał jeszcze w miejscu, to bym go może trafił. Ale właśnie samą... <laughs> Wyjebał się od tureta. Nie no kurde, ten talon to taki baby. Niestety. No, ale mój damage i tak jest potężny. Matka S no gang. Holy shit, ziomek. Te normalki. O, kurde, jakbym ulta walnął. Czy ona zginie? Dobra, ulta chyba dam. <laughs> Co ono zrobiło? <laughs> Okej. Może też tak być, widzu kochany. <laughs> Tak się wydarzyło. No chciała przefleszować, ale właśnie Lux ma taką wadę, jak w sumie każdy mag, że jak ktoś no blisko się bije z kimś, no to ciężko, nie? Naprawdę ciężko wtedy coś zrobić. Ale udało się, ja mam 12-0, ja jestem taki nafidowany, że przeciwnicy mi praktycznie nic nie robią. Ja nawet zostanę sobie jeszcze i wezmę tę farmę, żeby mieć jeszcze więcej pieniędzy, ale jest 28-4, to w sumie nie spodziewam się nic innego niż zobaczyć pod koniec gry Victory. Kurde, ja nawet ulti nie potrzebuję. Totalny one-shotcik. W sumie cofnę się teraz do bazy, <clears throat> bo mam naprawdę fajne pieniążki, chociaż teraz się nie opłaca cofać. Jak coś tam sobie społkuję. Kometa 1000 damage'a zadała. Kogo jeszcze tutaj muszę zabić? Seta, no właśnie, bo na topie ani razu nie byłem. <clears throat> No top lane to dla mnie był ważny, ja wolałem na bocie być. Lisinek. Lisin to jest koks jakiś totalny. Zapomniałem wspomnieć, ty, że ja z widzami oczywiście gram, normalki. Jeśli chcecie ze mną zagrać, no to polecam również wbić na Discorda, bo właśnie z Discorda biorę sobie takich widzów kochanych ziomeczków.
I też mi osoby piszą, ej Frinu, zagrasz kiedyś ze mną czy coś? To ja wtedy zawsze mówię, że czasami gram sobie z widzami, tak jak teraz. Wbijcie na Discorda i po prostu ludzie z Discordem mają łatwiej, nie? Można tam też coś tam powiedzieć, siemka Frinu, siema siema. Jak mam humorek, to <laughs> odpiszę. Jak będę miał czas czy coś. Jak akurat wbiję sobie właśnie na Discorda, to mogę ci odpisać, mordeczko. Kurde, moje ulti. Nie trafione niestety, ale my chyba po prostu kończymy gierę. Chciałbym mieć teraz ulta, bo dałoby radę na respie zabić, bo właśnie Lux jest takim czempionem. Ma taki zasięg, że na respie może na chillku zabić. No, tylko ulti potrzebuję. 3500 golda, holy shit. No to jest, kurde, dominacja totalna, nie? Pograj sobie Lux, naprawdę. Widzu, ile razy ja ci jeszcze będę to mówił.
Has destroyed a turret.
Żebyś się w końcu przekonał, że Lux to jest... <laughs> Po prostu, nie wiesz kim zagrać, weź sobie ucinka. Dobra, one shotcik, kolejny. Ja mam 4000 golda, ja pierdzielę, ja się chyba po prostu cofnę do bazy.
Your team has destroyed
Cofnę się do bazy i będzie jakiś test damage'a. MFK? Ja nie zabiję jej. Dobra, wezmę tak, wezmę od razu Rabadona. W sumie chyba teraz mogę wziąć. O, już nie mogę undo, kurde, bo wyszedłem z respa. <laughs> O, fuck. Ale dobra, jeszcze więcej AP będę miał. I sobie złożę różdżkę. Czy oni mają dużo shieldów? W sumie ten item to kurde, jest taki trochę kontrowersyjny, wam powiem szczerze, bo niby ludzie mówią, że broken i tak dalej, ale widziałem filmik, jak gościu testował na Katarinie właśnie ten item i on zadawał mniej damage'a niż Rocket Belt. Więc no, było porównanie po prostu z damage'em i niby na kacie się to nie za bardzo opłaca, nawet jak przeciwnicy, nawet jak jest idealny scenariusz, nie? Wszyscy mają shieldy, każdy enemies. No kurde, dziwne to ogólnie. Ale może na innych czempionach to jakoś działa, no bo kurde, 100 AP daje po prostu. To jest dużo.
has destroyed a turret.
Talonik. O kurde, mi się aż szkoda ich robi czasami, ale później sobie przypominam, co Talon pisał. Siema. <laughs> Właśnie, to jest zabijanie na respie, nie? Poczekam, aż się Talon zrespi.
An enemy
Tylko Thresh w sumie jakby zginął, to by było nawet fajnie. I teraz będzie O nie! Dobra. Pa, pa, pa. 3, 2.
No i pięknie. <laughs> Jak gnębić przeciwnika. Tylko niestety... O! Okej, nawet ulta nie potrzebuję. No nieźle. Dobra, byki. Koniec gierki. Damage naprawdę potężny z samej komety 1700, Ludens 2400. O, okej, koniec gry. GGWP na czacie. Ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się podoba. Jeżeli tak, to łapeczka w górę. Czekajcie na następne odcinki. Uśmiechnij się, byczku. Masz naprawdę super uśmiech. Cześć.